Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na imię mam ksiądz Artur Bartol, jestem z parafii Matki Bożej Częstochowskiej, pochodzę z Lubina oczywiście i od dziewięćdziesiątego szóstego roku pracuję na misjach w Afryce i mam okazję teraz, aby właśnie skierować do Was, drodzy parafianie z parafii Serca Pana Jezusa, właśnie kilka słów na dobranoc. Jestem tutaj, można powiedzieć, przez przypadek, ponieważ wszystkie granice są zamknięte i jestem zablokowany, nie mogę wylecieć do siebie. Od końca lutego, jak przybyłem do Polski, tak do dzisiaj tutaj oczekuję na wylot. No na razie granice są zamknięte i czekam właśnie na tą wiadomość, kiedy będę mógł odlecieć. Chcę się z wami podzielić właśnie tą myślą o modlitwie, o modlitwę za misjonarzy, o tym, żeby się modlić za kraje misyjne, ponieważ Kościół jest z natury misyjny, także modlitwa jest najlepszym sposobem do tego, aby właśnie ten Kościół wzmacniać. I my jako misjonarze potrzebujemy tej modlitwy, a przede wszystkim czujemy tą modlitwę w chwilach, w których jest niebezpiecznie czy trudno, to zawsze modlitwa nam pomaga. I zachęcam też do tego, aby modlić się o powołania, o powołania misyjne, żeby nie zabrakło właśnie też głosicieli Słowa Bożego, no nie tylko w Polsce, ale i też za granicą, w krajach misyjnych. Zachęcam Was również do oglądania mojej strony na YouTubie. Można sobie wpisać Artur Bartol Misjonarz. Na YouTube to wyskoczy mój kanał, który założyłem, aby właśnie można było śledzić różnego rodzaju wydarzenia z Afryki, z, właśnie z mojej misji. Także tam mamy filmiki i z Czadu, i z Republiki Środkowoafrykańskiej. Także można sobie zobaczyć, jak wygląda kontynent afrykański, jak wygląda praca misjonarzy właśnie tam na dalekim lądzie w Afryce. Myślę, że ten czas, w którym jesteśmy, daje też nam do myślenia, że tak jak ja na przykład przyleciałem tylko na miesiąc do Polski, a, a zostałem no już tyle miesięcy i nie mogę wylecieć, daje to nam do myślenia, że czasami nasze plany, które sobie zakładamy, no nie są może do końca realizowane i taki mały wirus spowodował, że granice pozamykane, ekonomia upada, <laughs> ludzie się boją, dużo jest właśnie chorób z tym związanych, ludzi dużo umiera. Także zawsze można myśleć o tym, że my jako chrześcijanie zawsze musimy jednak ufać Panu Bogu, zawsze musimy stawiać Boga na pierwszym miejscu, bo jeżeli się Boga zostawi gdzieś tam z tyłu, to widzimy, że czasami mamy trudności i, i nasze życie no, nie kręci się tak, jak powinno. Także zachęcam do tego, aby zawsze jednak Boga stawiać też na pierwszym miejscu w naszym życiu codziennym. I bardzo Was wszystkich pozdrawiam, bo zawsze jak jestem w Polsce, to się cieszę, że mogę się spotkać z parafianami, mogę się spotkać w różnych kościołach, nawet też o misjach opowiadać. No teraz nie miałem takiej możliwości, ponieważ kościoły były, nie powiem pozamykane, ale była liczba pięć osób tylko w kościele. <laughs> Potem były te przepisy różne, że nie można było się spotykać z grupami, także wszystkie akcje, które miałem zaplanowane, zostały odwołane. Pozdrawiam Was wszystkich i życzę Wam, aby ten czas, który teraz przeżywamy, był dla nas czasem owocnym, a zbliżający się odpust w Waszej parafii niech Wam też doda sił i umacnia też Was w wierze, że serce Jezusa, którym jesteśmy, jesteśmy w tym sercu, no też niech nam pomaga i nam błogosławi. Życzę Wam wszystkiego dobrego i dobranoc.